I dzisiaj będzie wspaniały dzień, pomimo tego, że z lekkim opóźnieniem zacząłem klub, ale w ostatnim momencie zauważyłem, że mam rozjechaną grafikę tę początkową. Nie wiem, jak to się stało. Musiałem coś kliknąć przez przypadek. <clears throat> No i w panice zacząłem to poprawiać i udało się. To będzie wspaniały dzień. Tym bardziej, że mam dzisiaj nagrania z Anią Oszajcą do nowego intro klubu, <clears throat> po to, żeby <clears throat> na siódme urodziny klubu pojawiło się już zupełnie nowe intro, bo to stare już jest takie troszeczkę oklepane. A my powiemy sobie co? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. sto siedemdziesiąty czwarty dzień roku, dwudziesty szósty tydzień ogłaszam jako rozpoczęty. Mamy dzisiaj Dzień Ojca. Wszystkim tatom najlepsze życzenia. Ale też mamy Dzień Służby Publicznej, Międzynarodowy Dzień Wdów, Dzień Wędkarza, Międzynarodowy Dzień Kobiet w Inżynierii, Dzień Olimpijski <clears throat> i Ogólnopolski Dzień Świadomości Raka Prostaty. Trwaj tylko w słońcu, bo nic pięknego nie rośnie w ciemności, powiedział Friedrich von Schiller. To taki trochę mój imiennik, nie? Tylko po niemiecku. sto dziewięćdziesiąt jeden dni przed nami, żeby ten rok stał się najlepszym rokiem w twoim życiu i wszystkim tym, którzy byli w wyzwaniu na koniec ubiegłego roku, twój najlepszy rok, przypominam, że jeżeli nic nie będziemy robić w tym kierunku, to nic się nie wydarzy. Pamiętaj, decyzję podjąłeś o przystąpieniu do wyzwania. Razem zaplanowaliśmy twój najlepszy rok, a teraz czas na działanie już od początku roku. Mam nadzieję, że się wiele, wiele w twoim życiu zadziało.
Dzień potrwa dzisiaj szesnaście godzin i czterdzieści sześć minut. Skrócił nam się o jedną minutę już. Ale czy będziemy się tym przejmować? Nie, święta coraz bliżej. Żartuję, teraz jeszcze przed nami bardzo dużo dni do przeżycia. Do końca lata zostało nam dziewięćdziesiąt dni. Słońce dzisiaj wstało o czwartej piętnaście, gdzieś tam w okolicach Warszawy. Wcześnie, prawda? Zajdzie o dwudziestej pierwszej jeden. Pięknie. Kiedy wszystko wydaje się być przeciwko tobie, pamiętaj, że samolot wznosi się pomimo wiatru, a nie z nim, powiedział niejaki Henry Ford, często cytowany. Maciek Kozioł, który, uwaga, jest z nami od drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli całkiem od niedawna, trafił, wytypował tysiąc czterysta trzydzieści siedem osób i prawidłowo to zrobił. tysiąc czterysta trzydzieści siedem osób. A my, ja zerkam już teraz, czy wszystko na pewno działa. Wszystko działa. Widzę, że jestem na YouTubie, jestem na Facebooku. Facebook, musiałem go rozgryźć, dlaczego ostatnio mnie nie zamieszczał, ale już jest wszystko dobrze. A teraz jeszcze stare intro. Masz okazję jeszcze trochę się nim nacieszyć, bo już wkrótce będzie nowe. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną dziewięćdziesiąt jeden dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Herbatę mam z moim wizerunkiem. Pokaż zębom świat, jest tutaj taki napis. No więc pokaż zębom świat, a napijmy się razem herbaty. Ostatnio mi ktoś zarzucił, że nie było dzwoneczka, więc niech dzwoneczek będzie. Zaczynamy. Myślę, że ten dzwoneczek powinien być takim sygnałem, może tak umówmy się teraz. Jak Fryderyk dzwoni, to już nie musi tego mówić, wszyscy się uśmiechają. Co myślisz na ten temat? Że robimy ćwiczenie, uwaga, <clears throat> kiedy ja mówię, kończy się intro, ja się pojawiam, to w tym momencie dzwonię a ty się uśmiechasz. Czy możemy tak się umówić? Napisz mi teraz w komentarzu, że w moment, kiedy ja dzwonię, to na twojej twarzy pojawia się uśmiech. Robimy sobie takie ćwiczenie a la pies Pawłowa, że automat, nie muszę ci mówić, dobra, pokaż zębom świat, tylko dzwonię, a ty mm, i jest uśmiech na twarzy. To jest moim zdaniem całkiem fajny pomysł. I teraz może tak być, że gdzieś usłyszysz dzwoneczek i ping, uśmiechasz się. To może być, to może być game changer, tak sobie myślę, że więcej uśmiechu pojawi się w naszym życiu. Co myślisz na ten temat? Żeby coś takiego sympatycznego, klubowego, komicznego wprowadzić jako nawyk. Pewnie pomyślisz, że <laughs> powie, ten Fryderyk to już jest kompletnie rąbnięty, samolot mu odleciał w ogóle i całkiem już jest nie z tej ziemi. A mi się wydaje, że każdy powód do uśmiechu jest dobry. Co? Super pomysł z tym uśmiechem, tak? Czyli ja pojawiam się, dzwonię, ty ting, uśmiech, ja wtedy biorę, pijemy herbatę. O poranku pojawia się dobry humor i wszystko zaczyna się dobrze dziać. Urodziny dzisiaj mają Karolina Kowalczyk, Michał Pankiewicz, Dariusz Nowakowski. Tutaj się muszę... Dobra, zaraz do Darka wrócimy. Katarzyna Gacek, Monika Fedorczyk, córka Marty Kotulskiej, która do Azji wyjeżdża. Marta, ja proszę wszystkich, piszcie mi imię, nazwisko osoby, która ma urodziny, bo to tak dziwnie brzmi. Córka Marty Kotulskiej, jak ona się ma teraz, się poczuje troszeczkę dziwnie, prawda? Ale wyjeżdża do Azji, będzie dobrze, wróci. No i ktoś mi tutaj chyba Łukasz napisał, że Grażyna G ma dzisiaj też urodziny. A ja chciałbym wrócić do Darka Nowakowskiego, który napisał mi w mailu piękne e, rzeczy. Mianowicie napisał, że są jego urodziny. No i tak odczytałem oczywiście we właściwym czasie i napisał: nadszedł czas podsumowania. Jestem w klubie prawie od samego początku, od dwa tysiące osiemnastego roku. Przez cały ten czas dużo się zmieniło w moim życiu. Praktycznie wszystko. Zmieniłem pracę, swoje podejście do wielu codziennych e, spraw w praktykowaniu nawyków i idzie mi coraz lepiej. Chciałem podziękować za codzienne poranki motywacyjne, inspiracje na początku dnia. Spotkaliśmy się już kilkakrotnie na szkoleniach i internetowych zoomach. W ramach dawnych spotkań Gra o Milion, a pierwszy raz osobiście w Broku na pamiętnym szkoleniu, gdzie pojawiła się po raz pierwszy Ania Oszajca po przyjeździe z Londynu. Wszystkie te lata to piękna historia i każdy dzień zapisuję nową kartę życia. Bardzo Ci dziękuję, Darku, za osobisty wpis. <clears throat> I oczywiście dla wszystkich tych dzisiejszych solenizantów Najpiękniejsze życzenia. Moi drodzy, życzę wam naprawdę z serca spełnionego życia, żeby było piękne, mądre, bogate, szczęśliwe, ale biorąc pod uwagę ten tydzień, ponieważ będziemy mówili w tym tygodniu o zdrowiu, żeby było przede wszystkim zdrowe i długie. No bo myślę, że zdrowie warunkuje długie życie. Ale na to zdrowie składa się szereg czynników, o których będziemy mówili w tym tygodniu. Happy birthday to you. Dla wszystkich tych, którzy mają urodziny. I dobrze, zaczynam dzień od siebie. Pamiętasz, to się pojawiło teraz w weekend w jednej z historii, którą w, w komentarzu, którą napisała chyba Magda, o ile dobrze pamiętam. Chyba dobrze pamiętam. Zaczynam dzień od siebie. I niech to się stanie też takie mocno klubowe powiedzenie. Dlaczego jesteś w klubie pięć pięć pięć? Bo lubię. Bo lubię. To też już dawno powstało. Ale dlatego, że zaczynam dzień od siebie. Chciałbym cię mocno do tego przekonać. Dzisiaj będziemy mówili o tym, czy ten, czy to tylko stereotyp z tym zdrowiem do czterdziestki. I oczywiście zerkam jeszcze tylko na ankietę na czacie i tak troszeczkę z przymrużeniem oka. Co robisz przede wszystkim, żeby zachować dobre zdrowie i długo żyć? sześćdziesiąt trzy procent robi wszystko. Dieta, ruch, sen, badania, suple, czyli wszystko. Czyli zdrowie jest dla nich bardzo ważne. Nic z powyższych. Modlę się o zdrowie. osiem procent. Ja tutaj tak myślałem, że włożę to tak troszeczkę humorystycznie, a okazuje się, że jednak osiem procent to praktykuje. Dużo się ruszam i zdrowo jem dwadzieścia siedem procent, czyli te dwie rzeczy takie bardzo ważne. I wreszcie dwa procent mówi, jestem młody, po co mam to wszystko robić? Jestem zdrowy, nie warto się wysilać. Mamy dwa procent na szczęście, na szczęście tylko dwa procent ankietowanych. To dobrze. I zerkam tylko jeszcze, bo mnóstwo komentarzy. Koszula piękna, prawda? Bo to z takimi, ona, to są chyba papugi w ogóle. <laughs> Dziękuję. I co jeszcze mogę powiedzieć? No, dobra. Ten pomysł jest, myślę, dobry, żeby na dźwięk dzwonka się uśmiechać. Będę o tym przypominał przez szereg dni, bo pojawiają się ciągle nowi klubowicze, więc trzeba, trzeba to praktykować. I napisałem w zapowiedzi zresztą e, odnośnie dzisiejszego tematu. Po pierwsze, przez pierwsze czterdzieści lat życia pędzimy, jakbyśmy byli niezniszczalni. Ignorując zmęczenie, stres, często potrzeby własnego ciała.
Zatrzymujemy się. Dopiero wtedy, gdy organizm zaczyna wołać o pomoc bólem, bezsennością i pogarszającym się zdrowiem. Nagle odkrywamy, że sen leczy, spacer znaczy więcej niż kolejna godzina pracy. Zaczynamy słuchać ciała, które przez lata znosiło nasze zaniedbania i wciąż daje nam szansę na pojednanie. Nie cofniemy czasu, ale możemy od dziś zbudować relację opartą na trosce, wdzięczności i szacunku dla życia, które przecież wciąż w nas pulsuje. Czy to cię przekonuje, żeby w tym tygodniu po prostu zacząć dbać codziennie o swoje zdrowie, a możemy zrobić naprawdę dużo. I w tym tygodniu będziemy dużo na ten temat mówić. Czas mi płynie nieubłaganie. Jestem w klubie, bo zaczynam dzień od siebie. Jeśli nie poświęcisz swojego czasu na zdrowie teraz, w przyszłości będziesz musiał poświęcić czas na chorobę, napisała Ania Mikulska. To takie oczywiste i pewnie wszyscy mają to w zakładce pudełku z napisem banał. Ale podoba mi się, co napisał Jakub Ochwat, czyli każdy krok w stronę zdrowia to akt pojednania z samym sobą. I mądrze napisała Renia Lewandowska. Lekarze nie zapewnią ci zdrowia, dietetycy nie sprawią, że będziesz szczupły, nauczyciele nie uczynią cię mądrym, guru nie uspokoją cię, mentorzy nie uczynią cię bogatym, trenerzy nie dopasują cię. Ostatecznie musisz wziąć na siebie odpowiedzialność. Ostatecznie musisz wziąć odpowiedzialność za siebie. Pięknie jeszcze Krysia Mołek. Tego, co się zadziało, a zadziało się dużo, już nie odwrócę. To, co zrobię od dzisiaj dla siebie, dla swojego zdrowia, może mieć duże znaczenie. Dopiero kilkanaście lat temu zrozumiałem, że zdrowie jest w moich rękach. Kiedyś z drobnymi infekcjami szłam do lekarza, dziś dbam o to, by nie mieć takiej potrzeby. Mam siedemdziesiąt lat i mogę głośno powiedzieć, że jestem żywym przykładem na to, że można żyć bez leków. Słucham swojego organizmu i staram się jak najmniej mu szkodzić. Irek Czyżewski. Dopóki żyjesz, życie ciało ci daje kolejną szansę. Pytanie, czy w końcu wykorzystasz. Renia Jakubowska. Ze zdrowiem jest trochę tak jak z zaborczym kochankiem. Jeśli w ogóle o nim nie myślimy, to może zrobić wszystko, by sprawić, że zaczniemy myśleć tylko o nim. Nie wiedziałem. <laughs> I wreszcie Magdalena Kolniak-Łakomy. Ciało mówi stop, gdy ignorujemy potrzeby. Na co dzień łatwo zapomnieć o sygnałach, które wysyła nasze ciało. Tymczasem ciało nie kłamie. Zdecydowałem się dzisiaj na historię, która nie jest związana ze zdrowiem, ale prosił mnie o to Klubowicz, który jest ojcem pięciu synów.
Mam nawet zapisane chyba. Sławek Żbikowski prosił mnie o tę historię na dzisiaj, która nie jest związana specjalnie ze zdrowiem fizycznym, ale już na pewno z psychicznym. Sławku, dedykuję ci tę historię, wysłałeś mi ją z książki chyba Dale'a Carnegie'ego pod tytułem Ojciec zapomina. Niech każdy posłucha, każdy, kto jest tatą, a może przyszłym tatą. Piękna historia. Posłuchaj, synu. Mówię do ciebie, kiedy śpisz z małą łapką skurczoną pod policzkiem i jasnymi lokami przyklejonymi do wilgotnego czoła. Przyszedłem do twojego pokoju z własnej woli. Kilka minut temu, kiedy czytałem w bibliotece gazetę, przetoczyła się przeze mnie dusząca fala wyrzutów sumienia. W poczuciu winy stoję przy twym łóżku. Oto, co pomyślałem, synu. Byłem dla ciebie ciężarem. Zrugałem cię, kiedy szykowałeś się do szkoły, ponieważ ledwie przetarłeś twarz ręcznikiem. Kazałem ci prosić o pozwolenie, byś nie musiał czyścić butów. Krzyknąłem ze złością, gdy upuściłeś coś na podłogę. Przy śniadaniu też wytknąłem ci błąd. Rozlałeś coś, pośpiesznie przełykałeś jedzenie, zbyt grubo posmarowałeś chleb masłem, a potem, kiedy zacząłeś się bawić, ja szykowałem się do wyjścia, odwróciłeś się i krzyknąłeś: do widzenia, tato. Spojrzałem na ciebie spod oka i w odpowiedzi powiedziałem jedynie: nie garb się. Wszystko zaczęło się od nowa późnym popołudniem. Zobaczyłem cię już na drodze. Na klęczkach grałeś w kulki. Miałeś dziurawe skarpety. Upokorzyłem cię przy twoich kolegach, każąc ci maszerować przed sobą do domu. Skarpety były drogie, gdybyś sam musiał je kupić, bardziej byś o nie dbał. Wyobraź sobie, synu, tak pomyślałem. Czy pamiętasz, jak później, kiedy czytałem w bibliotece, wszedłeś mnie śmiało z wyrazem bólu w oczach? Kiedy spojrzałem z nad gazety, stałeś w drzwiach, wahając się, czy wejść. Czego znów chcesz? Warknąłem. Nie odpowiedziałeś, tylko przebiegłeś przez pokój, jak burza. I zarzuciłeś mi ręce na szyję. Pocałowałeś mnie i twoje małe rączki zacisnęły się z uczuciem. A potem już cię nie było, twoje nóżki tupały na schodach, tak, synu? Wkrótce potem gazeta wysunęła mi się z rąk i chwycił mnie strach. Cóż za nałóg mną owładnął, nałóg wynajdywania błędów i dawania reprymend, tak jakbym zapomniał, że jesteś tylko chłopcem. Ale nie dlatego, że cię nie kocham, to dlatego, że zbyt wiele od ciebie wymagałem, oceniałem cię na miarę moich własnych lat. A tyle było w twoim zachowaniu prawdy, dobra i delikatności. Twoje serce jest tak wielkie, jak brzask nad wzgórzami. Było to widać, kiedy wbiegłeś i spontanicznie pocałowałeś mnie na dobranoc. Nic więcej, nie liczy się tej nocy. Przyszedłem pod osłoną ciemności do twojej sypialni i klęczę tu.
Zawstydzony. To kiepska pokuta. Wiem, że nie zrozumiałbyś tego wszystkiego, gdybym mówił do ciebie za dnia, kiedy nie śpisz. Ale jutro będę twoim prawdziwym tatą, będę twoim kumplem i będę płakać. Gdy ty płaczesz, śmiać się, gdy ty się śmiejesz. Będę sobie powtarzał. On jest tylko chłopcem. Chciałem widzieć w tobie mężczyznę, a jednak teraz, kiedy śpisz skulony, widzę, że ciągle jesteś jeszcze dzieckiem. Coś ty, Sławek, zrobił najlepszego. Ach, wiedziałem. Coś ty, Sławku, zrobił najlepszego. Każesz mi przeczytać historię, która dotyka mojego serca. A mieliśmy mówić o zdrowiu. To też można odnieść do mam, oczywiście. Ale, <clears throat> ale dzisiaj mamy Dzień Taty, Dzień Ojca. Coś ty zrobił, Sławku, najlepszego, wysyłając mi i prosząc mnie o to, żeby przeczytać tę historię. <laughs> A ja wczoraj zrobiłem, tak w ogóle to zrobiłem psikusa mojemu synowi, który jest już dorosły. Ma już prawie trzydzieści cztery lata i ma swoje dzieci. Zrobiłem mu psikusa i, i zadzwoni. Pisaliśmy ze sobą później. Relacje są ważne również dla zdrowia, bardzo. Muszę się jakoś uspokoić. Przepraszam. Rozwaliłem cały klub, czytając tę historię. Sławku, jak mogłeś? Cały klub poszedł. A ja chcę dzisiaj jeszcze powiedzieć o tym.
Co jeszcze mi leży dzisiaj na sercu? I czy to, czy to, to tylko stereotyp z tym zdrowiem do czterdziestki? Myślę, że patrząc tak po sobie, to z czasem wzrastała mi świadomość mojego zdrowia, a zaczęło się to jeszcze przed czterdziestką i zawsze byłem taki trochę nienormalny. Zawsze gdzieś tam próbowałem pewnych rzeczy, które miały utrzymać moje zdrowie, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Myślę, że zdrowie jest pewnego rodzaju darem. Przed czterdziestką często poświęcamy czas na osiąganie sukcesu i niestety często kosztem snu, spokoju, zdrowia. Często nie zauważamy, że płacimy najwyższą cenę. Dopiero z czasem zaczynamy rozumieć, że zdrowie nie jest wszystkim, dopóki go nie zabraknie, bo wtedy, wtedy staje się dopiero wszystkim. Niestety, niestety mam złą wiadomość. Nasze ciało pamięta wszystko. Każdy nasz wybór. Brak ruchu, stres, fast foody w nadmiarze. Na szczęście jest zasada Paracelsusa, która mówi, że nie ma ani trucizn, ani lekarstw, są tylko substancje. I wszystko zależy od dawki. Ale z czasem, i myślę, że to jest również moja misja, to jest również moja misja, żeby budzić cię do tego, żeby ci przypomnieć, że nic nie jest nam dane raz na zawsze. Z wiekiem rośnie świadomość, ale niestety z wiekiem niektóre rzeczy w naszym organizmie się osłabiają. Mądrość przychodzi, ale czasami organizm nie nadąża. Największą ironią życia jest to, że potrzebujemy doświadczyć, by zrozumieć, czego nigdy nie powinniśmy lekceważyć. To jest nasze największe wyzwanie, żeby zrozumieć na wczesnym etapie życia, co tak naprawdę w naszym życiu jest ważne. Zrozumieć na wczesnym etapie życia. To dlatego bardzo chciałbym, żeby młodzi ludzie zaczęli dołączać do klubu, żeby zrozumieli, że nic nie jest nam dane raz na zawsze i tylko to, co jest ważne, co jest dla nas wartością, <clears throat> co będziemy pielęgnować. Bo często do czterdziestki większość z nas żyje w trybie szybko i głośno. Pracujemy ponad siły, Jemy byle co, bo nie ma czasu, nie śpimy, bo przecież wyśpisz, jest takie powiedzenie, wyśpię się po śmierci. Jakie głupie strasznie. Stres przecież każdy ma. Młode ciało wiele wytrzymuje, więc uznajemy, że wszystko jest w porządku. Ale to tylko kredyt. I to musi każdy młody człowiek szczególnie pamiętać, albo każdy, kto jest zdrowy, że to jest tylko kredyt i pewnego dnia przyjdzie wezwanie do zapłaty. No właśnie, o tym będziemy mówili przez cały tydzień. Zaproszę gościa, będziemy mówić sobie o zdrowiu, nie o chorobach, bo ja nie jestem lekarzem i, i nie będę ci mówił o tym, jak wyzdrowieć, bo się na tym nie znam. Mogę tylko mówić o tym, jak utrzymać zdrowie, bo mając prawie sześćdziesiąt pięć lat, jestem zdrowy. Może nie jest idealnie, ale właśnie teraz znowu <clears throat> mam czas, żeby o to zadbać, żeby je pielęgnować. Mam ważne ogłoszenie od Alicji Czaplickiej, która jest naszą liderką w Grodzisku Mazowieckim. Ogłoszenie. W środę dwudziestego piątego czerwca w Grodzisku Mazowieckim odbędzie się spotkanie lokalnego klubu pięć pięć pięć. Będzie praktykowany nawyk trzeci. Nie, to jest czwarty, przepraszam. Myśl o swoich pieniądzach. Spotkanie w sali cichej pracy w Mediatece w Grodzisku Mazowieckim, godzina siedemnasta czterdzieści do dziewiętnasta czterdzieści. Myśleć o swoich pieniądzach. Alicja Czaplicka, liderka klubu w Grodzisku Mazowieckim, zaprasza na spotkanie lokalnego klubu. Ja myślę, że po ostatnim szkoleniu dla nowej grupy liderów lokalnych klubów, gdzie bardzo, bardzo się cieszę, widząc, z jakim zaangażowaniem podeszli, jestem pełen dobrych myśli. I uwaga, uważam, że to będzie jeden z najważniejszych projektów w moim życiu. Lokalne kluby pięć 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 po to, żeby nie tylko teoretycznie zdobywać wiedzę, ale wdrażać ją w praktyce. A póki co teraz włączamy sobie już Lucky Day i zapraszam na jutro. Na pewno będzie inspirująco, na pewno ponownie powiem Ci o tym jutro, żeby zacząć dzień od siebie. Zadzwonię dzwoneczkiem, żeby się promiennie uśmiechnąć. Za to wzruszenie dzisiaj przepraszam, ale cały czas miałem przed oczami mojego syna, który już ma swoje dzieci. I to jest takie Takie mocne. Pokazuje między innymi przemijanie. Ale bądźmy dobrej myśli, bo po co być złej, prawda? Możemy zadbać jeszcze o swoje życie i zatroszczyć się o to, żeby było go jak najwięcej. Zapraszam jutro o piątej pięćdziesiąt pięć, bądź koniecznie, a może zaproś kogoś, kto cierpi na samotność, kto nie wie, jak sobie poradzić z problemami. A może wyślij do znajomych i opowiedz, albo wyślij ten konkretny film do swoich bliskich, przyjaciół i znajomych. Link do tego, a daj koniecznie kciuka, no i zasubskrybuj ten kanał. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał teraz, bo czym więcej subskrypcji, tym więcej osób będzie do nas dołączać. Trzymaj się, do zobaczenia. Pamiętaj, że wczesne kładzenie się do łóżka i wczesne wstawanie sprawia, że człowiek jest zdrowy, mądry i bogaty. Trzymaj się, do jutra.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.